Witam się panu, cześć i cześć, pozdrawiam i zapraszam na pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Gothica. Gothica, czystego Gothica tutaj. Oczywiście na razie sobie ograjmy właśnie czystego Gothica, potem będą Gothiki z modyfikacjami, będą też następne części oczywiście Gothica, będą też oczywiście tutaj inne serie, ale na razie skupmy się tutaj na Gothicu. Jak widzimy, fajna tutaj ten obramówka ładna pokazana, czwórka przyjaciół Bezia, tam gdzieś cieniostwór, tutaj troll, tutaj jakby jakaś walka miała być. W każdym razie mniejsza z tym, witam tutaj wszystkich serdecznie tutaj oglądających, pozdrawiam, cześć i czołem. No i cóż no, bierzmy i zaczynajmy nową serię na kanale, tych serii już będzie teraz dosyć dużo, jako że po prostu się zastanawiam, czy aktualnie jeszcze będą live na kanale, czy ze względu na to, żeby właśnie tutaj podbić tą oglądalność, to przez jakiś czas nie będzie tych live'ów, a bardziej się skupimy tutaj na odcinkach i seriach właśnie na kanale, tak żeby właśnie ta oglądalność potem się podbiła w miarę, mam nadzieję. No a jak nie, no to zostaniemy tutaj przy odcinkach i filmach ogólnie już na stałe, bez live'ów. W każdym bądź razie tutaj bierzmy się za pierwszy odcinek tutaj serii. Co zrobimy, dokąd dotrzemy, to jeszcze się okaże. Oczywiście tutaj grać się będzie fajnie. W każdym razie bierzmy się tutaj i zaczynajmy sobie na serię. Tutaj żadnych save'ów nie ma, wszystko zostało usunięte, także bierzmy i zaczynajmy ogólnie. Co tu dużo mówić. Witam i miłego oglądania życzę.
Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Robara II. Podczas długich lat swego panowania Robar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa. Oprócz jednego. Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców.
Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Khorinis. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich. Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło. Więźniowie błyskawicznie wykorzystali moment konsternacji. Khorinis wraz ze wszystkimi swymi kopalniami znajdowała się teraz w rękach więźniów. Król nie miał wyboru. Musiał negocjować. Potrzebował rudy. Miesiąc po miesiącu król dostarczał więźniom wszystkiego, czego potrzebowali. Miesiąc po miesiącu otrzymywał od nich w zamian nowy ładunek cennej rudy. Aż do dziś. Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka, a to właśnie on miał wszystko odmienić.
W imieniu jego wysokości króla Rhobara II, pana Verantu, skazuję tego więźnia na...
Stać! Skazańcze, mam dla ciebie propozycję. Ten list musi dotrzeć do arcymistrza kręgu magów ognia.
Marnujesz czas.
Sam będziesz mógł wybrać sobie nagrodę. Magowie dadzą ci wszystko, czego zażądasz.
Niech będzie, zaniosę wasz cenny list. Pod jednym warunkiem. Oszczędźcie mi reszty tej paplaniny.
Jak śmiesz!
Milcz! Dobra, zrzucajcie go!
No!
Witamy w kolonii! Dość tego! Zostawcie go! A teraz precz! No już, wstawaj. Nazywam się Diego.
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś. Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie?
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla. Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany Stary Obóz.
Jak dostanę się do starego obozu?
Podążaj tą ścieżką. Stary obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, jakie napotkasz po drodze. Pomiędzy obozami kręci się wiele groźnych zwierząt. Radziłbym ci postarać się o jakąś broń.
Gdzie mogę znaleźć oręż?
Rozejrzyj się trochę w pobliżu opuszczonej kopalni. Na pewno znajdziesz tam coś przydatnego. Kopalnię nie trudno znaleźć. Leży parę metrów w dół kanionu.
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy. Gdyby nie ja, Bullit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć. A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać. W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Propozycje?
Tak. Po tym zajściu z Bullitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona. Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są 3 obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć. Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
A gdzie jest teraz Bullit?
Oni i pozostali przenoszą towary z zewnątrz do obozu. Tam go znajdziesz. Ale jeśli chcesz z nim walczyć, radzę ci uważać. To doświadczony wojownik.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów. Ktoś inny mógłby ci poderżnąć gardło za taki list. A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość z tutejszych ludzi nic nie posiada. Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów. Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie. Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
Kim jest Gomez?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą. To on rządzi w starym obozie i ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
Dzięki za pomoc.
Spotkamy się w starym obozie.
Drobne problemy tutaj były. Ogólnie gry się zapisać nie dało, ale udało się tutaj sprawę wziąć i naprawić, także możemy sobie tutaj teraz brać normalnie, brać się za to, żeby sobie tutaj giereczkę wziąć i ogrywać. Nie wiem dlaczego. Ogólnie tutaj restart pomógł.
Restart komputera cały. W każdym razie no, nie dało się w ogóle gry zapisać. W momencie właśnie chciałem zapisać, no to wywalało błęda. Ale w każdym razie, tak jak mówię, restart tutaj pomógł, także możemy sobie teraz pozwolić na to, żeby wziąć tutaj i ruszać ku przygodzie. Ruszać ku przygodzie, z tego co nam Diego powiedział, no to tutaj w dół kanionu, czyli musimy sobie tędy iść. Czyli musimy sobie właśnie tutaj tędy iść ogólnie i coś tam pewno. To jest pierwsze doświadczenie. To jest pierwsze doświadczenie. Także no z buta ten kopnąć chrząszcza. W każdym razie z niego są pierwsze doświadczenia tutaj. Bierzmy, ale zanim sobie tam w sumie pójdziemy, no to jeszcze sobie tutaj weźmy i trochę walk stoczmy. Weźmy sobie tutaj teraz i trochę walk stoczmy. Zdobądźmy doświadczenie w tej rozgrywce. Tu teraz tak, tu jest wszystko na full. Tu jest wszystko na full. Tu sobie wyłączmy mgłę, żeby to lepiej wyglądała kolonia. Teraz no, trochę lepiej wygląda, słuchajcie. Trochę ona już lepiej wygląda. Standardowo. Zaraz to będą tak. 3 save na tą. Rozdział pierwszy. I szybki save oczywiście. Standardowy system zapisów. Oczywiście tutaj bierzmy i pierwszą walkę stoczmy z kretoszczurem. Jaka ciężka walka to była. Tutaj to będzie lepszy miecz. Jaka to ciężka walka nam się teraz tutaj trafiła z jakimś kretoszczurem. Tutaj coś mamy jeszcze, ryżówka. Ryżówka. Ryżówka mało się nam przyda. Chociaż na picie można. Jak już mamy ryżówkę, to się napijmy przy ładnych tutaj tych obrazach kolonii karnej. I tam jest forteca, tam jest to obserwatorium, stary obóz. Trochę widać świata. Trochę nam tutaj świata widać.
Trochę nam tutaj świata widać. Dobra, bierzmy się tutaj teraz za ten. Tutaj w góry idźmy. Jeszcze trochę doświadczenia tutaj też zdobędziemy. Z walk. Chodź, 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 chodź. Dobrze. Dobrze, bardzo dobrze, Bezio. Bardzo dobrze. Tutaj pierwsza walka. Pierwsze walki takie poważne. Tutaj teraz kretoszczury. No. Pierwsze walki takie poważne tutaj dla nas. Kubek, bryłka rudy, kurczę. I bogactwa, jedna bryłka rudy. To jest bogactwo. Dla kopacza. Dla kopacza to jest bardzo dużo. Dawaj, dawaj go. Dobrze. Ach, raz mnie walnął. Raz mnie walnął, co prawda. Ale pomimo tego tutaj udało się go pokonać. No to kurczę, jednym uderzeniem z tego, co mi tutaj zobaczyłem, to mi chyba dosyć dużo odjął. O, ten też mnie raz walnął. Niestety. Jak on dziobnie nas pierwszy, no to lepiej, żeby nie dziobnął. Słuchajcie, lepiej, żeby nas nie dziobnął pierwszy. Wtedy może być kłopot. Jak nas dziobnie pierwszy. Dobra. Udało się zejść tutaj na dół. To już sobie róbmy tutaj zapis giereczki, bo to różnie może być, słuchajcie, tutaj różnie może być, różnie się trafić może. Możemy tutaj nawet zginąć od jakiegoś nawet głupiego upadku. Także no, może być tutaj naprawdę niemiło. Tutaj może być niemiło to, co się będzie działo. Pochodnia strzała, strzała, pochodnia, tutaj dwie jagody. Stary miecz. O, stary miecz, nie. A, podbagowana, ta broń jest podbagowana, nie wiem dlaczego, ale jest podbagowana, ona będzie tylko krytykami biła.
Chociaż nie. Nie bije krytykami, ale i tak jest podbagowana. Jako jedyna tak na boki ją bierze. Nie wiem dlaczego, no ale to po prostu no, z tą bronią tylko się tak dzieje. O, z innymi to jest wszystko w porządku. Tylko właśnie ta broń jest taka jakaś taka lewa. Tutaj, bo na lewo bierze, to ona chyba jakaś taka lewa jest. Tutaj nie wiem, co się z nim dzieje, no ale w każdym bądź razie, no tak się dzieje tylko z tym mieczem. Każda inna broń jednoręczna, wszystko, nawet ten zardzewiały miecz, wszystko normalnie wyglądało, tylko właśnie ten stary miecz tak kurna, tak leci na lewo. Stoi. Na lewo. Stoi na lewo. Jak ten drogowskaz.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Dobra, jest jakaś cywilizacja. Dobra, tu już jacyś ludzie są.
Musisz uważać na to, co...
Pogadajmy.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Chcę cię ostrzec. Idąc dalej, wejdziesz na nasze tereny łowieckie.
Na co polujecie?
Głównie na ścierwojady. Da się je zjeść, no i nie trudno je zabić, jeśli wie się, jak to zrobić.
Naprawdę? Macie jakąś specjalną metodę?
Zapytaj mojego kumpla, Draxa. Nikt nie wie więcej o ścierwojadach niż on.
Dlaczego ten teren jest tak niebezpieczny?
Jesteś tu nowy, co? W całej kolonii jest mnóstwo mniej lub bardziej niebezpiecznych miejsc. Ścieżki pomiędzy obozami są dość bezpieczne, ale nawet tam można natknąć się na stado wilków, które będą chciały zjeść cię na kolację. Dlatego lepiej nie ruszać się nigdzie bez odpowiedniego oręża i zbroi.
Skąd mogę wziąć lepsze wyposażenie?
Najbliżej będzie pewnie stary obóz. Idź dalej tą samą ścieżką, na pewno trafisz. Ale lepsze ceny znajdziesz u nas, w nowym obozie. Oczywiście pod warunkiem, że znasz właściwych ludzi. Kiedy trafisz do starego obozu, poszukaj mężczyzny imieniem Mordrag. To jeden z naszych. Za kilka bryłek rudy można u niego kupić wiele wartościowych rzeczy.
Gdzie mogę zdobyć jakąś mapę?
Popytaj ludzi w starym obozie. Mieszka tam jeden kartograf. Może udać się gwizdnąć mu jakąś mapę. Przy okazji mógłbyś zwinąć także jedno dla mnie.
Jeśli uda mi się zdobyć je bez płacenia, wezmę ile tylko dam radę udźwignąć.
Równy z ciebie gość. Powinieneś pomyśleć o dołączeniu do nowego obozu. Gdybyś kiedyś tam trafił, pytaj o Laresa. To on zajmuje się nowymi. Na pewno znajdzie dla ciebie jakieś zajęcie.
Dzięki za pomoc.
Tylko nie myśl, że wszyscy tutaj są tacy mili. Niewiele można znaleźć w kieszeniach nowego, ale w kolonii są ludzie, którzy rozłupaliby ci czaszkę za stary kilof.
Będę o tym pamiętał. Widzę, że jesteś myśliwym.
Na to wygląda. Czego chcesz?
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
Parę sztuczek mógłbym ci pokazać, ale to będzie kosztować.
Ile dokładnie?
Na początek wystarczy łyk dobrego piwa. Potem zobaczymy.
Proszę, oto piwo. Teraz opowiedz mi o polowaniu.
Ścierwojady, tak nazywamy te wielkie ptaszyska, należy atakować jeden po drugim. Na szczęście łatwo odciągnąć jednego osobnika od reszty stada. Jeśli podejdziesz do nich zbyt blisko, zaczną się denerwować, aż wreszcie rzucą się w twoją stronę. Lepiej, żebyś w tej chwili miał broń w pogotowiu. Jeśli uda ci się trafić ścierwojada, zanim on dziobnie ciebie, jak najszybciej wyprowadź kolejne uderzenie. Przy odrobinie szczęścia uda ci się go pokonać bez zadraśnięcia. A jeśli on dziobnie cię pierwszy, no cóż, lepiej, żeby nie dziobnął.
Czego jeszcze możesz mnie nauczyć?
Wielu rzeczy, ale głupie piwo nie wystarczy. Wprawny łowca potrafi zdobyć kły, pazury i skórę zwierzyny. Nie jest to łatwe, ale dość opłacalne. W każdym razie każdy kupiec chętnie je od ciebie odkupi.
Dużo żądasz za swoje usługi.
Być może, ale wiedza, którą mogę ci przekazać, pozwoli ci szybko odzyskać zainwestowaną kwotę. Wszystkie zwierzęta, które zabijesz, nie wiedząc jak je oprawić, po prostu zgniją. A to najzwyklejsze marnotrawstwo. Za ich skórę mógłbyś zarobić sporo pieniędzy. Na twoim miejscu spróbowałbym możliwie szybko posiąść te umiejętności.
Tak. Możliwie szybko posiąść te umiejętności. No, możliwie szybko się po prostu to będziemy uczyć. W każdym razie na razie dotrzyjmy sobie do obozu. Mapkę tutaj se zdobędziemy od Grahama tutaj. Pyk, pyk, pyk. Dobrze. Tutaj bez zadraśnięcia, jak to mówił. Czy tego mi się uda też ubić? Zaraz zobaczymy. A, ale dobra, udało się ubić. W każdym razie udało się go ubić. Bez tego, że oni mi tutaj wzięli, ukradli doświadczenie. W każdym razie jest dobrze.
Czym się tutaj zajmujecie?
A na co ci to wygląda? Pilnujemy mostu. Pilnujemy, żeby żadne paskudztwa nie przedostały się na drugą stronę.
Masz dla mnie jakieś dobre rady?
Tak, nie zapuszczaj się do lasu w pojedynkę. Chyba że jesteś wystarczająco silny, żeby dać sobie radę ze zwierzakami. Idź jak najszybciej do starego obozu. Tam już czekają na ciebie z nowiuteńkim kilofem. <laughs> Hi, hi, hi.
Cześć, jestem tu nowy.
To świetnie.
Czy to jest stary obóz?
Nie nowy. Stary obóz leży pod mostem.
Tak, pod mostem, dobra. No w każdym razie tutaj jak się do starej kopalni pójdzie i pogadałem z nieodpowiednim strażnikiem, no to faktycznie dostaniemy kill off. No i trzeba będzie zapieprzać w robocie, tylko właśnie nie wiem, czy to też w każdym razie w niektórych modyfikacjach tak było. Nie wiem właśnie, czy też tutaj też tak będzie, że po prostu trzeba by iść i faktycznie zapieprzać jako kopacz. No ale to mam nadzieję, że tak było tylko w modyfikacjach.
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właź.
No i dobra, jesteśmy już w obozie. Stary obóz jest git, elegancko.
Tak długo jak...
Fajnie, zajebiście.
Myślałem, że to...
Tutaj jesteśmy już w starym obozie. Jest srajbeczka.
Czekaj.
Ludzie zawsze.
Srajbeczka jest. Tutaj jest i Diego, jest i Torus. Tutaj życie kwitnie w obozie, życie kwitnie tutaj. Ludzie się cieszą każdego dnia, jakim żyją, chyba, mam nadzieję. Dobra, no słuchajcie, ale to teraz akurat mniejsza z tym. Najważniejsze to, że się udało tutaj dotrzeć do obozu. Zróbmy sobie teraz właśnie save'a. No i myślę, że to będzie wszystko, jeżeli chodzi o pierwszy odcinek.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Resztę tutaj sobie załatwimy już w następnym odcinku.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Ogólnie, jeżeli chodzi o pierwszy, to będzie wszystko. Także dziękuję bardzo tutaj za oglądanie.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Życzę miłego popołudnia, miłego wieczoru, zależy od kiedy to będziecie oglądać. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, aby pokazać tutaj, że no, oglądacie, komentarza.
Czekaj, lepiej się zapakować.
A także subika z dzwoneczkiem. Zapraszam na kanał na Twitchu.
To się chyba nigdy nie skończy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Zapraszam też ogólnie tutaj do oglądania pozostałych materiałów na kanale. No i cóż, no.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Przede wszystkim zachęcam do tej łapki w górę, po prostu, żeby właśnie pokazać, że w ogóle oglądacie, że ktoś w ogóle to ogląda, że jest sens robienia serii, odcinków ogólnie i aktywności na kanale.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Pozdrawiam, siemano, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć,
To się chyba nigdy nie
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
czołem.